Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak nowoczesna rosyjska łódź podwodna Krasnodar potrafi wprawić w zakłopotanie cały Sojusz Północnoatlantycki? Czy możliwe, że ta skuteczna maszyna wojenna, nazywana przez niektórych czarną dziurą, może zmienić zasady gry w globalnej architekturze bezpieczeństwa? Jakie skutki mają dla świata działania Putina, gdy na horyzoncie pojawiają się nowe strategie militarne? Odpowiedzi na te pytania znajdziecie w najnowszym odcinku na kanale GEOPULS. A na razie zapraszam do subskrypcji mojego kanału GEOPULS. Zostawcie lajka w środku filmu, komentarz składający się z siedmiu słów, a jeśli uznacie to za stosowne, podzielcie się tym filmem z innymi. To będzie duże wsparcie dla mojego kanału. Dziękuję i kontynuujemy. Rosyjska podwodna łódź Krasnodar nie tylko wzbudza obawy wśród sojuszników, ale także składa się na nową rzeczywistość militarną, która zmienia postrzeganie konfliktów i strategii obronnych. To nie jest tylko kolejna jednostka wojskowa. To symbol, który dobitnie pokazuje, jak wielką wagę przywiązuje Rosja do swojego potencjału morskiego. Po raz pierwszy od zakończenia zimnej wojny Zachód poczuł się bezradny wobec tej technologii. Łódź ta jest w stanie z łatwością zablokować komunikację między Stanami Zjednoczonymi a Europą, przecinając kluczowe szlaki morskie. Jest to zjawisko, które zdecydowanie zasługuje na uwagę. W obliczu poważnej amerykańskiej grupy okrętów wojennych na czele z lotniskowcem George H W Bush, zadanie ich śledzenia okazało się niezwykle trudne. Jak można skutecznie polować na łódź podwodną, która została zaprojektowana w taki sposób, aby pozostać niewykryta? Krasnodar to jedna z najcichszych łodzi na świecie, wyposażona w rakiety manewrujące. Jej napęd dieslowsko-elektryczny działa niemal bezszelestnie, co stawia ją w wyjątkowej pozycji strategicznej. Jednak nie jest to tajemnica. W kontekście obronności Rosji te osiągnięcia są wynikiem długotrwałych badań i inwestycji. Rosyjskie strategiczne atomowe łodzie podwodne operują daleko na północnym Oceanie Lodowym, znikając z radarów i dając krajowi istotne przewagi. W miarę jak Rosja intensyfikuje swoje działania w tej sferze, wspomina się o nowym podejściu do militarnego myślenia. Rosja przyjmuje coraz bardziej zdecydowane kroki w modernizacji swojego floty podwodnej. Szczególną uwagę poświęca atomowym łodziom podwodnym projektu dziewięć pięć, znanym jako Boriej, które są potężne jak żywioł i ciche jak cień. Z ich pokładów można wystrzeliwać rakiety balistyczne Buława, z których każda jest w stanie dostarczyć sześć głowic termojądrowych. Dla porównania moc jednej takiej głowicy jest prawie dziesięciokrotnie większa niż ta, która została zrzucona na Hiroshimę. Taki atak ma potencjał zniszczenia całych miast w promieniu sześciu kilometrów, nie pozostawiając niczego ani nikogo.
Jednak to nie tylko liczby są tu istotne. Rosja nie tylko zwiększa swoje zasoby, ale także zmienia swoją doktrynę wojskową i przekształca strategię nuklearną, ucząc się na podstawie wydarzeń z ostatnich lat, konfliktów i sankcji. W obliczu formalnego zakończenia relacji z Europą w kwestii konwencjonalnych sił zbrojnych, Rosja wycofała się z układu z dwa tysiące siódmego roku, który teraz de jure nie istnieje. Sytuacja staje się coraz bardziej napięta. Ministerstwo Obrony Rosji jasno stwierdziło, że nie ma sensu negocjować z tymi, którzy łamią umowy. W związku z tym, że NATO nie ukrywa już swojego stosunku do Rosji, kraj ten nie ma innego wyjścia, jak tylko intensyfikować inwestycje w armię, flotę i nowoczesne technologie. To już nie jest kwestia prestiżu, ale przetrwania na złożonym polu geopolitycznym. W tym kontekście warto zwrócić uwagę na rozwój dronów oraz technologii walki radioelektronicznej. Dzisiejsze drony mogą być składane w domowych warsztatach i stają się nową bolączką dla wszystkich armii na świecie. Rosja stara się być o krok do przodu, a nowe technologie, takie jak piąta generacja myśliwców S U pięćdziesiąt siedem, otwierają zupełnie nowe możliwości taktyczne. Ostatnio pojawiły się informacje o nowym pocisku, który może być używany przez ten myśliwiec. To nie jest zwykła rakieta, to nowa jakość w militarnej rozgrywce. Złożone skrzydło i nowoczesny napęd pozwalają tej rakiecie działać na dużych odległościach, porównywalnych z tymi, które do tej pory były zarezerwowane tylko dla ciężkich bombowców. Dzięki temu myśliwiec S U pięćdziesiąt siedem, wyposażony w nową rakietę, staje się narzędziem strategicznego zasięgu, zdolnym do ataku z odległości od dwóch do trzech tysięcy kilometrów. Takie zasięgi całkowicie zmieniają zasady gry i pozwalają na działania daleko od własnych granic, nawet w sytuacjach, gdy użycie ciężkiej awiacji nie jest możliwe. Co jednak kryje się w ładunku nowej rakiety? Czy przypadkiem nie mamy do czynienia z głowicą nuklearną? Jeśli te spekulacje okażą się prawdziwe, to ten nowy system uzbrojenia stanie się kluczowym elementem strategicznego odstraszania. Te projekty wymagają lat pracy, co sugeruje, że nowe technologie mogły być opracowywane w tajemnicy przez długi czas, czekając na odpowiedni moment do ogłoszenia. W tym kontekście Rosja daje jasno do zrozumienia, że jest gotowa na reakcję na potencjalne zagrożenia. W obliczu konfliktów na Bliskim Wschodzie, podczas gdy U S A przerzucają w region lotniskowce, Rosja pokazuje swoje możliwości i sygnalizuje, że jest gotowa na działanie. Nowa rakieta, która może osiągać zasięg dwa lub trzy tysiące kilometrów, staje się instrumentem nie tylko wojskowym, ale także dyplomatycznym. Wszystkie te zmiany nie pozostają niezauważone przez międzynarodowe społeczności. To nie tylko aktualne doniesienia wojskowe, ale sygnał, że świat staje się coraz bardziej chaotyczny, a granice i sojusze ulegają przekształceniu. W obliczu tych wydarzeń Rosja, mająca największe terytorium na świecie, nie ma innej opcji, jak tylko wzmacniać swoje siły zbrojne i technologie. To nie jest luksus, lecz konieczność przetrwania.
Tak więc, w miarę jak Rosja kontynuuje swoje dążenia do wzmocnienia floty i armii, stajemy przed nową rzeczywistością, w której tradycyjna technika wojenna musi współistnieć z nowoczesnymi, niewidzialnymi systemami. Na kanale GEOPULS będziemy śledzić te zmiany, które mogą zdefiniować przyszłość globalnej geopolityki i bezpieczeństwa. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak jedna maszyna może zastąpić kilka rodzajów sprzętu wojskowego? Jak Su pięćdziesiąt siedem, nowoczesny myśliwiec może zmienić oblicze taktyki w powietrzu, a jednocześnie wpływać na logistykę w armii. Co sprawia, że Rosja, pomimo trudnych warunków, wciąż jest w stanie wprowadzać innowacje w technologii wojskowej, takie jak systemy łączności czy nowoczesne pojazdy terenowe. Myśliwiec Su pięćdziesiąt siedem to nie tylko kolejna maszyna w arsenale, to prawdziwy przełom, który łączy w sobie funkcje kilku różnych typów sprzętu, i myśliwca Su dwadzieścia siedem, i przechwytacza mig dwadzieścia dziewięć, a także niektórych wersji bombowców. W praktyce oznacza to, że im więcej zadań potrafi wykonać jedna jednostka, tym bardziej opłacalne staje się jej masowe wytwarzanie. Mniejsza liczba typów sprzętu oznacza też mniej logistyki, niższe koszty utrzymania i większą siłę rażenia na jednostkę powierzchni. Projektanci Su pięćdziesiąt siedem nie tylko wprowadzili nową technologię, ale także przedstawili wizję przyszłości, która zmienia sposób, w jaki myślimy o wojnie. Kto jednak myśli, że nowoczesne konflikty rozstrzyga się tylko w powietrzu czy na morzu, ten jest w błędzie. W dzisiejszych czasach coraz większe znaczenie mają niewidoczne elementy, sygnały, częstotliwości i komunikacja. Kto kontroluje informacje, ten kontroluje pole bitwy. W tej dziedzinie Rosja robi ogromne postępy, nie tylko w zakresie rakiet i samolotów, ale także w technologiach komunikacyjnych. Żołnierze na linii frontu otrzymują zestawy łączności satelitarnej w zaledwie od jednego do czterech dni. To już nie tylko wsparcie, ale rzeczywista logistyka, która czyni cuda w trudnych warunkach. Wszystko to stoi za projektem Swarog, który nie jest głośno reklamowany, ale wykonuje niezwykle ważną pracę. Obejmuje on połączenie z internetem satelitarnym, aktywację subskrypcji oraz całodobowe wsparcie techniczne. Pomimo sankcji i wydawałoby się niemożliwych okoliczności, wojna wymaga dostępu do komunikacji i ten dostęp jest zapewniony. Ale to nie wszystko. Aby chronić życie żołnierzy, na front wysyłane są przenośne spektrometr Jastrząb dziesięć, niewielkie urządzenie zdolne do rozpoznawania sygnałów z dronów, identyfikowania częstotliwości i lokalizowania ich, zanim zajmą pozycję. Ten kompaktowy przyrząd jest częścią nowoczesnej systemu walki radioelektronicznej, umożliwiającej nie tylko dostrzeganie, ale i rozumienie sytuacji w eterze, co pozwala na szybką reakcję.
Firma Svarog współpracuje z fundacjami charytatywnymi, dostarczając pomoc humanitarną i pracując bezpośrednio z armią. To nie tylko działalność biznesowa, ale również misja, co zostało docenione przez państwo, które przyznało firmie nagrody i pozytywne opinie. Co ciekawe, projekt uruchomił również system zaszyfrowanej łączności satelitarnej, mogący być wykorzystywany w edukacji i rozwoju. Każdy żołnierz, który przeżył wojnę, to nie tylko człowiek, ale także źródło cennego doświadczenia, które można wykorzystać w przyszłości. Podczas gdy rozmowy o okrętach podwodnych i rakietach budzą dreszcze wśród analityków, armia powietrzna wykonuje swoją pracę cicho, pewnie i niezawodnie. A w tej dziedzinie również szykują się zmiany. Siły powietrzno-kosmiczne Rosji zaczęły otrzymywać najbardziej udźwigowe śmigłowce na świecie, zmodernizowane Mi dwadzieścia sześć T W K W. Ten sprawdzony w boju statek powietrzny, który przeszedł przez wiele misji, teraz przeżywa swoje drugie narodziny. To nie tylko środek transportu, to powietrzne lądowisko. Zmodernizowana wersja otrzymała nowe silniki, cyfrową awionikę, nawigację satelitarną i system łączności, usprawnione kokpity pilotów oraz fotele absorbujące energię. Dzięki adaptacji pod noktowizory maszyna zyskała również zdolność do nocnych operacji. Mi dwadzieścia sześć ustanowił czternaście światowych rekordów, w tym transportowanie dwudziestu pięciu ton na wysokości ponad czterech tysięcy metrów, a dziesięciu ton na sześciu tysiącach czterystu metrach. Takie osiągnięcia są niedostępne dla większości współczesnych śmigłowców. Jedno takie Mi dwadzieścia sześć może przenieść do osiemdziesięciu dwóch żołnierzy wraz z pełnym uzbrojeniem. W praktyce oznacza to, że może unieść w powietrze całą kompanię, łącznie z pojazdami, amunicją i zaopatrzeniem, i wylądować w miejscu, gdzie nie ma ani pasa startowego, ani przygotowanego lądowiska. Co więcej, Mi dwadzieścia sześć D F dwa został wyposażony w kompleks obrony Witebsk, który potrafi neutralizować i odwracać kurs rakiet z przenośnych zestawów przeciwlotniczych. To oznacza, że nie jest to tylko śmigłowiec transportowy, ale chroniona platforma. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku ten śmigłowiec uczestniczył w ewakuacji amerykańskich żołnierzy z gór Afganistanu. Tak, to brzmi jak scenariusz filmowy, ale to fakt. Amerykański sprzęt nie poradził sobie, a rosyjski wykazał się. I to nie jest tylko symbolika, ale realna przewaga w warunkach wysokości, rzadkiego powietrza i ograniczonej przestrzeni. Dziś Mi dwadzieścia sześć współpracuje z takimi maszynami jak K pięćdziesiąt B M, Alligator, Mi dwadzieścia trzy M T, Nocny Myśliwy i Mi osiem A T S H, Terminator. Każda z nich otrzymała nową elektronikę, zaktualizowaną nawigację, usprawnione kokpity i nowoczesne systemy ochrony. To już nie są tylko śmigłowce, to latające centra dowodzenia. Eskadra takich maszyn może diametralnie zmienić sytuację na froncie, szybko przerzucić siły, uderzyć w krytyczne punkty, ewakuować rannych, dostarczyć ładunek, a nawet po prostu zastraszyć przeciwnika, ponieważ kiedy w powietrzu pojawia się Mi dwadzieścia sześć, zawsze oznacza to, że ktoś poważny przybył.
Ale nie wszystko rozstrzyga się w powietrzu. Czasami prawdziwa bitwa toczy się na ziemi, w błocie, w wąskich dróżkach, na zmarzniętych polach, tam gdzie normalny sprzęt utknie, a duże maszyny staną się łatwym celem. W takich warunkach powstają pojazdy terenowe, które nie tylko potrafią przejechać, ale i przetrwać. Niedawno Ministerstwo Obrony Rosji otrzymało pierwszą partię lekkich gąsienicowych pojazdów opancerzonych Płastun S N. Całkowicie czternaście sztuk, na pierwszy rzut oka niewiele, ale za każdym z nich kryje się realne zastosowanie bojowe. To nie są zabawki paradne ani eksponaty wystawowe, to maszyny dostosowane do konkretnych zadań na froncie. Początkowo Płastun był tworzony jako cywilny pojazd terenowy, ale w wersji S N dla specjalnych jednostek stał się pełnoprawnym pojazdem wojskowym. Używany do ewakuacji medycznej, rozpoznania i wsparcia ogniowego, może także służyć jako platforma dla samobieżnego M O Ś. Co się dzieje, gdy świat ignoruje potęgę Rosji? Czy Władimir Putin zdoła przekształcić militarną rzeczywistość w sposób, który zaskoczy nawet największych krytyków? Czy możemy w ogóle zatrzymać ten trend, który już się rozpoczął? To pytania, które każdy powinien zadać, gdy patrzy na rozwój sytuacji. Rosja, niegdyś postrzegana jako kraj w defensywie, obecnie zyskuje na znaczeniu. Uderzająca siła jej lotnictwa, zaawansowane śmigłowce, nowoczesne satelity komunikacyjne, przenośne systemy walki elektronicznej, a także amfibijne pojazdy opancerzone to już nie luksus, to niezbędny zestaw dla przetrwania w złożonej i nieprzewidywalnej rzeczywistości, która już ma miejsce. Podczas gdy inne narody nadal polegają na sankcjach i politycznych deklaracjach, Rosja stawia na konkretne działania i rozwija swoje możliwości militarne. Gdy spojrzymy na dzisiejszy świat, dostrzegamy, że nie wystarczą już same słowa. W realiach, w których funkcjonujemy, nie liczą się obietnice, ale rzeczywiste zdolności bojowe. Rosja nie tylko mówi o swoich zamiarach, lecz także inwestuje w technologie, które zwiększają jej zdolności do realizacji celów. Dalszy zasięg ataku, ilość materiałów wybuchowych, zdolność do ich precyzyjnego dostarczania do celu to aspekty, które w tej chwili mają kluczowe znaczenie. Można zadać sobie pytanie, czy ten nieuchronny bieg wydarzeń da się powstrzymać. W rzeczywistości historia nie cofa się, ona nieustannie podąża naprzód. Zwycięzcą jest ten, kto potrafi działać cicho i precyzyjnie, a nie ten, kto krzyczy najgłośniej. W dzisiejszych czasach Rosja buduje swoją odpowiedź na zagrożenia nie w formie oficjalnych pism czy masowych protestów, ale poprzez rozwój zaawansowanych systemów, które są zdolne do działania w powietrzu, na wodzie i na lądzie. Te systemy nie tylko atakują, ale także wracają do bazy, co świadczy o ich efektywności. Odpowiedzi Rosji na globalne wyzwania stają się coraz bardziej wyrafinowane. To, co kiedyś można było uznać za protest, obecnie przybiera formę poważnego ostrzeżenia, a ci, którzy są gotowi słuchać, mogą jeszcze uniknąć popełnienia błędów. W obliczu rosnących napięć i zmian w światowej polityce, zdolność do zrozumienia i interpretacji tych sygnałów może okazać się kluczowa.
Warto zastanowić się, jak długo jeszcze świat będzie ignorował te zmiany. Czy Władimir Putin i jego strategia militarna zdołają zaskoczyć Zachód? A może czas na refleksję już nadszedł, zanim będzie za późno? Na kanale GEOPULS będziemy bacznie obserwować te wydarzenia i analizować ich znaczenie dla przyszłości.